Turniej ja gram. Dobra, Adam, dawaj turniej.
Witam wszystkich Dzisiaj, jak widzicie, gramy turniej z Krystiakiem i robimy skina do Szelki.
Może damy radę, dobra. O Jezu. No trochę dobry mają team. No nie oszukujmy się, Adam, kam się na razie.
W granicach tolerancji. <laughs> No dobra, kozacki.
Nic.
Dobra, proszę.
Podaj, podaj, podaj. <laughs> Co oni robią?
Nie wiem, mówiłem, że dzbany.
<laughs> Ej, dobra, pa, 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 pa.
No dawaj. <laughs> Łatwo z nim.
<laughs> Adam, ja chcę mieć takich ostatnich typów na tym. Na ostatnim poziomie tam.
Pyk, pyk, pyk. Łatwo to.
Dobra, dobra. Adam, nie wariuj, tak.
Dobra, to będzie raczej łatwo. Dobra, <laughs> masno. Dobra, przesunę tylko Mobizena i nic nie muszę. Muszę uważać, żeby nie włączyć twojego numeru, bo to nie, bo będę potem musiał się nauczyć montować.
No właśnie, a ty nie umiesz. Ej, Adam, może nazbieramy tyle tych big boxów.
No ja ostatnio mieliśmy 7.
Czekaj, dwa.
Więc teraz będziemy mieli 9.
Adam, przecież my tylko 9 winów musimy zrobić.
No ja wiem.
Ty to easy. Ja myślałem, że to 10. Czy nie, znaczy 15. Myślałem, że będą. A nie tyle.
Nie, znowu weszłem w twój numer, ja nie mogę. Fu, trzeba uważać.
No właśnie.
Jeszcze najgorzej, jak podczas turnieju wejdę i ktoś mnie będzie bił, a ja będę patrzył na twój numer.
<laughs> Halo, jaki to dół?
No nie. Kto tu bierze tego?
No Jackie jest dobra. O kurde, Adam, jakbyś ulta im szczelił wcześniej.
Ale po co? Teraz ja go mogę szczelić ultem, ale net nie muszę. Bo i tak go nie ma już kolegi. Dobra, tego tam możesz mi podać. Spoko. B. No kurde, wzięła piłkę ta mała śmierdziel. Śmierdzielka. Dobra, niech przejdą.
Śmierdzielka.
Niech.
Śmierdziolka.
<laughs> Się mi pierdol.
Śmierć Olka. O nie. O nie.
A co daje mój gadżet?
Dobra, nieważne, Adam. Zabijaj ich po prostu. Gnieć ich, rób wszystko, żeby wygrać.
Dobra, uważajcie. Upsi.
Dobra.
Ktoś wszedł w minę. <laughs>
I teraz ma skwaszoną minę.
Uuu. Dobra, zobaczę, co robi ta słuchawka.
Nie! Przypadkowo strzeliłem ultem, a ja chciałem na nich strzelić.
Bang, bang. Chyba nic nie robi. Czekaj, czekaj i bang, bang, bang.
Nie, Adam, ty amortyzujesz se ten. Szybko bierz piłkę i mi podaj, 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 podaj. Co jest? Ty on rocket jumpy robi.
Jak się robiło rocket jump? O co chodzi?
No bo to jest gadżet pewnie nowy.
No, okej.
O nie, oni próbują teraz ultę wstrzelić.
O nie. Łatwo z tobą, dzieciaku. <laughs> Dobra, szybko.
O nie, o nie, o nie, o nie. No nie.
Jaki jeszcze...
O nie, o nie.
I śmiech Krystiaka.
Dobra. Dobra, ja mam.
Trochę mi net ścina, ale na szczęście lekko. Już teraz nie ścina.
Ultem. Dobra, za późno. <gasps> Co? Co jest?
No i znowu
Dobra, dawaj bo. Dawaj bo. Rzucaj ulta.
Dobra, jest. No nie!
Nie, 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 nie. Nie.
Nie możemy teraz przegrać. Musimy dopiero za trzecim razem możemy dopiero przegrać.
No właśnie.
Więc musimy teraz wygrać albo remis. A za remis nic. Dobra.
Ej, co jest? Nie, ultem chcę go. Pik. Dobra, wejdź, wejdź, podaj, Adam, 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 podaj.
Już. Dobra, dobra, dobra. Jak coś będzie, to wiesz. Łatwo. Albo nie.
Nie.
Bęk, bęk. Szybko, szybko ktoś, bierz to.
Dobra, jest.
Dobra, mamy to. Easy. Jednak się udało.
Ale to było trudniejsze.
No tak, ten odcinek będzie długi.
O nie, Gaca grał, Gaca grał. Ej, zobacz sobie w tablicach.
Ej, no tak, to był Gaca, to ja serio zauważyłem to, ale jakoś nie chciało mi się mówić.
Tam w tabeli. Gaca grał. Gaca.
<laughs> Pozdro, Bartosz.
<laughs> Pozdrowienia. O nie, teraz czekaj, jaka to mapa? O kurde. Dobra, gotowy kolejny?
Poczekaj, a to jaka mapa? No to ta sama. Podobno, dobra, zawsze jest ta sama mapa przecież.
Nie, nie, to nie jest to sama.
No wiem, ale zawsze jest podobna, zawsze są te same postacie dobre.
Uuu, oni takie wzięli na... Nie, to...
Chyba pomylili z nagrodą.
Chyba to wygramy.
Chyba z nagrodą pomylili się. Pomylili ten...
Chyba im się pomyliły postacie.
Chyba im się pomylił tryb z nagrodą.
Adam, weź mi podaj, podaj szybko.
Dobra, dawaj trickshotem, trickshotem, trickshotem. No, łatwo z wami, dzieciakami. <laughs> Łatwo z wami, dzieciakami. Ja i te moje rymy.
O nie. O nie, zabił mnie raz.
O ty wariacie. A kto?
No Barley, bo stał w miejscu i we mnie ciągle ten. Ja myślę, że on umrze od razu, a nie.
Czekaj, zaraz to wykminię.
Adam, ale na serio, jak chyba się postacie pomyliły.
Pyk, pyk, pyk. Ładno, podaj mi, podaj, bo ja to zrobiłem.
Dobra.
No, paruwa.
No, miałeś złapać.
Ale nieźle ich porobiłem trzech na raz ultem. Dobra, mamy to. Nawet bez, dawaj bez przegranej. Jak to zrobimy bez przegranej, to jesteś... No i kurde, prawie znowu.
To nie jest takie trudne, lecz to ostatnie będzie takie najtrudniejsze.
No ale to wtedy będziemy jeszcze cztery... No dobra, przynajmniej jeszcze dwa razy musimy wygrać. To na pewno.
No.
Dwa razy, jak...
Gorzej będzie, jak przegrywać będziemy.
No właśnie. Więc trzeba jeszcze dwa razy, no kurde, trochę mają spoko team bardzo.
No, trochę.
Bo oni mają Franka, dobra. Jakoś ich musimy zrobić.
No jakoś na pewno.
O.
Ups, nie ma jednego. Ups, nie będzie dwóch.
Dobra, musimy zabić tego. A, dobra.
No, no. Jakby szkoda, że uciekł, tak to by dwóch nie było. Dobra. Chodź tu, bo dużo bije.
Musisz bić ulta i tam szczelić.
Dobra, poczekaj, czekaj.
O, szczel tam do góry, żeby ich zablokować.
Bang, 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 bang.
O właśnie, o właśnie.
Easy z nimi, po prostu to jest łatwe.
Dobra. Tak, Adam, musimy robić.
To nawet. Dobra, to jest taktyka na ciągle.
<clears throat>
Czekaj, czekaj, zaraz to. Kto będzie miał piłkę? Bang, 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 bang.
O nie!
Nie!
Dobra.
Dobra.
Dobra, ja już strzelę.
Dobra, tamta strzela.
No dobra.
No i dobra, easy. Czyli jeszcze jeden runda i jak nie przegramy jeszcze jedną rundę.
I już gramy finały.
Dokładnie, ty, o 1 000 000 złotych, tak? Czy to już nie jest o hajs?
Nie, to jest o Shelly tylko, chyba. No chyba, że będzie, wiesz co.
Nie wiem. Turniej <laughs> potem nas wyślą do Ameryki o milion złotych.
O nie.
Jakbyśmy wygrali teraz 40 tysięcy dolarów, bo takie tutaj.
Ej, Adam, czekaj, otworzę ze skrzynkę. Adam, wyobrażam sobie, jak będziemy krzyczeć, jak skończymy. Czekaj, Adam, bo mi się trochę ręce trzęsą.
No ja nie mogę, bo chyba śpi cały mój dom. Chociaż nie wiem. Tata chyba.
Dobra, czekaj, zaraz kliknę, bo muszą mi się palce uspokoić, bo tak mi, wiesz, chodzą tak szybko.
Dobra, no jak ci mogą szybko patrzeć? Mi tam jest easy na razie.
No mi się tak się trzęsą, o to mi chodzi.
No dobra.
Jesteśmy już...
Tak, jesteśmy.
Ej, to jest ostatnie z dwóch.
Tak, już potem będzie trzeci. I potem będzie się robiło hardkorowo. Czekaj, czekaj. Trzeba ich wykminić. Trzeba wykminić ich ryj.
Oni już chyba bardziej umią grać.
No tak mi się tak wydaje. Mają podobną taktykę do nas. Tylko co tu robi po co? Po co im po co?
No właśnie. Podaj.
Dobra, tu mam problem. Ten mnie zabije. Ty jesteś teraz sam. Idzie jeszcze ból. Ból wejdzie do krzy... No tam idź.
Musisz zabić go, ból. Jaki? Znaczy.
No właśnie, Krystian. Jak ty mi zabrudzisz, to ty mam to jest.
Dobra. Broń, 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 broń. Jest!
Bang! Bang! Bang!
Ult.
Bang!
Dobra.
Bang!
Chyba ich zabijesz.
Nie.
No nie. O nie, nie.
Bo ich było trzech w innych miejscach. Jakby były w jednym, to by ich nie było i byśmy mieli gola. No ale kurde, tak to nie wiedziałem, na kim się skupić, a tak to by mieli tak El Primo by mnie zabił, dobra. U nas teraz nie będzie. Nie, no dobra, to jest porażka. <gasps>
Nie, no ból debilu.
Jakby trochę jeszcze dalej to rzucił, jakby dalej
Adam, musisz teraz często ultę ładować w nich.
Dobra, no wiem, wiem, to nie będzie.
Tylko celna.
No wiem, że celne, bo to już jest poważna rozgrywka. No kurde, jak tu nikt nie chce podejść. Dobra, poczekaj, czekaj, bo tam <gasps> Nic nie dostał ból, ale czekaj. Dobra, teraz idziemy murem, idziemy murem.
Dawaj, strzelaj. O nie!
No nie!
Dobra.
Jest!
Jest, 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 mamy to, mamy to.
Jeszcze jest szansa.
Tak, ale to serio emocje są całkiem niezłe, chociaż gramy tylko o skina, który potem pewnie będzie koszt. Nie no, w sumie gramy o 5 dych.
Nie, on będzie kosztować 80.
A, no to jednak mało gramy. No i Houdini, dobra, przegraliśmy. No dobra. Trudno. Dobra.
Nie!
Tak
No co za idiota!
Dobra, no niestety.
Tylko auto, I'm debil!
Dobra, challenge się nie udał, ale jeszcze to możemy. Nie no, myślę, że dobra, teraz może zmienia postaci.
Nie, nie, nie. Jeśli ty dobrze nim grasz.
Dobra.
Czekaj, kim by tu... Czekaj, skoro jest ta mapa, to ja bym mógł spróbować... Nie, dobra, dawaj, gramy dalej.
No tak, no nie no, dobra.
I samymi, bo to jest najlepsze. Dziwi. O Jezu. O Jezu, oni mają na daleko. No super, Rosa jeszcze, która się nie rusza. No dobra, rusza się.
No dobra, mamy trochę problem, szczerze powiedziawszy. Ta jeszcze do gadżeta od razu używa. Mały śmierdziel, dobra. <laughs> Mały śmierdziel. No dobra.
No nie! Co im nagle jest?
No, tu już się dostały same prosy, to ja to
Dobra. O dobra, jest dobrze na razie.
Powiedzmy, bo ja mam 400 HP i ulta, więc. Dobra, 2000, dobra już.
Ej, no jakim cudem? Przecież... O, ta pała tak dobra jest.
Przejmujemy ich bramkę, robimy co chcemy, a wy macie.
<laughs>
<gasps> Ten Rico po prostu dziękuję, Rico, jesteś geniuszem.
On zrobił.
Najpierw ja mu podaję, potem on mi podaje, żeby we mnie strzelać zamiast to wybić. Dobra, używam to.
Ult, ult.
No nie, dobra.
A, i za późno.
Dobra, na razie wygrywamy. Weź tam trochę do bramki, okej, jest spoko.
I możemy w sumie pokampić teraz.
I taki się okazuje, że jesteśmy na ostatniej rundzie i potem to wycofują ten update, bo w końcu już nie ma UEFA, tylko za rok będzie UEFA.
O nie!
O nie.
O nie!
No to jest możliwe.
O nie! No też możliwe, prawda?
Myślę, że nie. Ach, ten koronawirus. Ja myślałem, że jak wyszło to zielone te tło, to myślałem, że to przez koronawirusa, że takie zielone, że choroba, to jednak piłka była.
Co? O co? I ktoś nas obserwuje, pewnie mój kolega.
Pewnie Gaca jak się wkurzył, że przegrał z nami.
Gacy.
Nie, nie, dobra, nie, dobra, okej, idzie, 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 jak idzie. <laughs> Pozdro, Bart. O nie, trochę mam laga.
Adam ultem może.
No to dzień.
No kurde, jeszcze mi coś pisze Wojtek, no.
No co jest? O nie! Ultem, Adam, ultem!
P, O, C, O, F, L.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Jest wygrana.
Mamy to, dobra.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Jest dobrze.
JD jest dobrze. A wiesz, co ktoś nagrał na YouTube'a?
No jest, jest.
Jak był Sylwester, to czekał, aż będzie, wiesz, nowy rok. I tak miał odpalone na komputerze zdjęcie Lisa. Czekał, czekał. I jak wszedł nowy rok, to szybko to krzyknął JD! Pierwsze JD w 2020!
O nie.
<laughs>
Achievement.
No serio.
Dobra.
To było w sumie śmieszne.
Adam, teraz ciągle ładuj ulty na nich. O freak.
Dobra. O, czy my nie mamy takiego samego składu? No nie, bo oni mają Ricocheta. No kurde, Dobra, mamy przepieprzone.
On nas widzi. Dobra.
No kurde, niczym jeszcze ich z niczym nie trafiam. A co dopiero...
Panato, panato, gościu.
Uważaj na nią, uważaj na ciebie.
Panato, panato.
A ten ulta tam zużył, ten tam ulta zużył, ale nie zdążył go walnąć. Dobra, szybko tu teraz, pa. I pa, jak to się robi. Pa, jak to robią. No nie! A nie, dobra, no jak nie? Przecież dostał ode mnie. To tu są takie teraz glitche jak w Fortnite, że się dostaje, ale nie zalicza? <laughs> Tak jak z heavy snajperką walę headshota i nic nie zadaje.
Dobra, ci.
O,
Boję się.
dobra. Ktoś musi iść na... Wyobraź sobie, że na takim ostatnim turnieju gra...
Jezu, o Jezu, musisz teraz ulta im pięknego walnąć.
Dobra, czekaj. I teraz...
Teraz.
Bang with a flare. No fuck!
Co? Jak on nie dostał?
Ja go zgłaszam, ja to zgłaszam. Da się nie.
Przecież tego.
No przecież go dostałem.
A, on pewnie tego użył. Tego gadżetu.
Dobra, ty, to ja też muszę tak tego gadżetu używać, bo to jednak jest dobry gadżet. Ja myślę, że takie się byle gówno.
Podaj, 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 podaj.
Dobra. Okej, dajesz, dasz radę. No nie!
No nie.
Dobra, użyłam gadżetu.
Kurde. Dobra. Może jeszcze to zrobimy, bo to nie jest takie. Dobra, chyba to zrobisz.
Dobra, rozwalę bramkę, żeby było łatwiej strzelić. Ale no nie, dalej będą problemy. Jest, mamy to, mamy to.
Dobra.
Ja nie mogę, ty, ale emocje trochę niezłe. Co z tego, że gramy 80 gemów, a mam 200 gemów. Ale na końcu powinni dawać więcej tych skrzynek. Za każdą rundę powinno być dwie skrzynki. Dwa big boxy.
Dobra, czekaj. Dobra.
Ty, bez kitu, jeszcze mamy trzy przegrane, to możemy sobie przegrać.
A dwie wygrane wystarczy.
Znaczy,
Czekaj, tylko poczekaj chwilę, bo muszę zrobić cięcie i zobaczyć, czy śpi cała rodzina i czy mogę krzyczeć, jak to wygram, bo tak to będzie lepszy odcinek. Dobra, to poczekaj. Nagrywanie. Dobra, już jesteśmy.
O nie, mają, bo...
Dobra, kurde, faktycznie, bo to trochę może być problem. O, no nie. Czekaj, mam ulta, mam ulta.
<clears throat> Dobra, chodź, podjeżdżamy i ty ultem.
Dobra.
Dawaj ulta, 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 tera, tera, tera!
Teraz już. <laughs> No, no my naprawdę, to przecież to zaraz wygramy, tak? Czy to jeszcze nie? Jeszcze dwie rundy.
No, jeszcze po tej i będzie ostatnia.
Ty ja już to gram 16 minut.
Ostateczna.
Jak to nazwać? Turniej chyba, nie?
No. Albo jak wygramy, to wygraliśmy turniej, o.
No, nie no i tak napiszę, że wygraliśmy, najwyżej w opisie napiszę jakieś głupoty i dam tam clickbait, tak jak zrobił to.
O nie.
I napiszę albo prawie, a przy tak ukryte, albo clickbait. Raczej prawie.
To prawie, bo większe wyświetlenie. No nie!
A w sensie, że w opisie tak napiszę, tak ukryte.
Nie wiem, dobra, Adam, zabijamy ich, musimy ich zabić. Nie! O Jezu!
Bez komentacji, bez ekscytacji.
Weź podaj, weź podaj.
Boję zaje. Dobra, włączam to. Jestem teraz nieśmiertelny, więc. Dobra.
Aha, dobra, wygramy.
Thank you.
Dobra, ej, jak tak będzie na ostatnim?
Ej, ty serio, przecież my mamy jeszcze dwie, jeszcze mamy trzy próby, a jest ostatnia runda.
No.
Jak to się nazywa? PS Good.
PSG.
PSG. Tu piszę PS Good. Dobra, Paris napiszę. Wygraliśmy Paris. Wygraliśmy UEFA Euro. W opisie w Brawl Stars.
<laughs> O nie! Nie, net laguje!
No nie, Krystian, dawaj. No nie, no nie w takim momencie. To zaczynasz.
No nienawidzę tego głupiego internetu! To teraz mi będzie lagował?
No ja nie mogę.
O dobra, nie laguje. Tu ktoś jest, tak jest.
Ty no Roza jest.
Banda idiotów.
Znaczy nie Roza, tylko Ems. Pamiętaj.
Ty dobra. Oni mają tylko na blisko i jedno na średni dystans. Dobra.
No nie wiem, ta Roza jest mocna. Co się stało?
Jaka Rosa?
Co mnie tak wyrzuciło do góry?
No bo ten El Primo ma teraz ten gadżet. No nie. Śmieć.
O nie, dobra. Ej, dobra, to...
Ej, to nasza jest Ej, to też mamy Rozę?
Ty, dobry ten nasz pro.
Ja nawet nie wiedziałem.
To nie jest Rosa!
Znaczy no kurde, <laughs> Emsy, naprawdę. Te nazwy już mi się tak teraz mylą. Za dużo tych postaci.
No bo 33 coś. Nie, 3, 34 teraz?
Nie no, 31.
Ten ani razu mnie nie trafił.
No, czekaj, czekaj, mam pomysł genialny. Stanę tu. Stanę tu po prostu.
Musimy ich zabić, Adam.
Patrz, gdzie ja kampię. Teraz to jest najlepszy pomysł.
<laughs> O nie, o nie.
I tak strzelają i nie, myśl...
Czekaj, teraz się będę omijał. Nie, Adam, musimy podjeżdżać, chodź.
I play.
Nie, nie szczeli. Czemu ta Emz ma 1 HP?
No bo ma farta. I nie powiem, co jeszcze ma farta. No czemu mi się ult nie kliknął? No dobra, siema. Elo.
O nie, pomóż temu pro. Dobra, masz piłkę. Szczel ją tam, dobrze.
No.
Aj.
Terminator.
Leci tak jak twój ja.
To ja tą bombę trafiłeś trzy osoby. Nie, ten pro... O Boże, myślałem, że ten...
Podaj.
Bo mi też trochę net wtedy ścięło i myślałem, że ten pro tam już strzelił gola.
I dobra, zanulowałem mu to.
Dobra.
Ultem! Ultem! Ultem, Adam!
Elo, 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 Ben.
Dobrze!
No nie! No kurde, ale gdyby nie miała ulta, to byśmy już to wygrali.
Ale dobrze zrobiłeś. I tak. <clears throat>
Gdyby nie miała odpalonego ulta, to byśmy to już wygrali.
Dobrze, czekam te 10 sekund.
Jakoś to mądrze przyczekam.
Musicie mi pomagać ciągle.
No wiem, ja będę na straży z ultem stał, więc jak ktoś...
Dobra. Tak się wygrywa.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Kurde. Tak się przegrywa.
Dobra.
Dokładnie.
Dokładnie. Dobra, ja teraz jak będę pod bramką, to odpalam gadżet.
Nie no, kurde.
Dobra, mam jeszcze dwa gadżety, więc mały plusik. No nie! Dobra.
A w sumie ja miałem jeszcze trzy sumie.
Dobra, nie! Nie! Pęk! Pęk!
Dobrze. Proszę, nie rób mi B.
Jest, dobra. No co, no gościu, to są emocje. Jeszcze jak teraz wygramy, mamy Wygramy wtedy ile?
Wiem, wiem.
5 złotych, rozumiesz to? Nie więcej.
Nie, to jest 30 chyba.
Nie no, bez 20, 20, 20.
Nie no, ponad 10. 20 za to jest.
No właśnie, czyli moje dwutygodniowe zarobki.
O nie! Nie, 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 nie. Nie, tylko nie to. Bum. Bum.
Nie, on ma i tak tego gadżet.
Dobra. Ale nie przegraliśmy, ani nie wygraliśmy.
Ty przecież to Dobra, gościu, ten odcinek trwa 20 minut. Dobra, dawaj.
O nie, i teraz taki, tak jak przegrywamy. I takie nagle wypada nasze.
<laughs> Ale to by było na serio najgorsze, jakby w trakcie teraz.
O nie, zaczęła mi. O dobra, Adam nie laguje na szczęście już.
No nie, znowu ta Jaxi głupia, no kurde, ta Jaxi to naprawdę.
Jaka Jackson?
No, <laughs> Jax, no kurde, co to jest? Jaxi, tak?
Jackie.
No, Jackie, no to mówię przecież, że J to J.
Nie, powiedzieć Jackson.
No to mówię właśnie, że Jaxi, czyli Jackie, no. Masz problem. Ej, to jest Faucer, ej, z Faucerem gramy, kurde.
Gdzie?
No Faucer, ta Ems. A nie ty, ja go znam.
Nie.
To jest Gargamel. <laughs>
Co?
Gargamel.
Gargamel. <laughs> Albo game dobry. Kurde, no czemu my nie możemy teraz wygrywać?
No bo teraz są już trudniejsi typy, no. No ale dobra, no i tak nie idzie źle. Na razie mamy remis na tym ostatnim, więc.
No. O nie, net laguje!
Przewidziałem. No nie! Już tego nie może być.
O dobra, mam.
Mam neta.
Kablówka. <laughs>
Kablówka zaczęła działać.
Dobra, używaj ulta tam.
Nie w tą stronę. A i tak bym nie dostał. Dobra, kto mi w ogóle tak zablokował mi ulta? Kto to był?
No to Jackie.
Jack. Jaxi? No dobra. Jackson.
Michael Jackson.
Michael Jordan.
O nie.
No bo też tak rzucają tymi piłkami, sobą jeszcze rzucają. Bang, bang, bang.
Dobrze.
Dobra, szybko podaj, no podaj! No dzban, no co to za idiotka? Czy idiot? Dobra.
Podaj, podaj, podaj mi. Podaj mi i tyle.
Dobra. Zaraz im się to skończy, dobra.
Ty użyj na nich ulta, użyj na nich ulta po prostu.
No wiem. Bang. No nie!
I będzie. No nie!
No kurde, gdyby wtedy mi ta idiotka podała.
Dobra, macie chyba wina.
No, jak mi to nie.
Macie easy wina.
Dobra, może, no nie, co za dzbany, dobra. Jakbym użył gadżeta, to bym to przeżył, ale no nie zdążyłem, nawet bym nie zdążył kliknąć. Czekaj, muszę tak przygotować palce, żeby atakować, jednocześnie muszę gadżety używać. Co? Co to było? Co to było?
Dobra, mamy jeszcze dwie próby, może wygramy.
Jakiego farta mieli?
No.
Ty, ale przecież.
No przecież to było. O Jezu.
Dobra, no myślę, że to przegramy.
Cicho. Super, mamy Tika w teamie. Najbardziej potrzebną tą postać na świecie.
No właśnie, no wiedziałem, że po prostu, no widzisz, ja jestem jednak Czarnowic.
Czarnowic. Ty lol.
Tak było w jednym głupim.
Dobra. Dobra.
Dobra, mamy to. Ej, tam jest licznik, ja nie wiedziałem, że ten licznik działa, lol. Ej, dobra to. <laughs> Ma to sens. No nie. No kurde, on by już zginął, gdybym nie miał. O. Mamy szelka, szelka, szelka.
Mama, turniej wygrałem!
Jedziemy do Ameryki! Gratulacje, wygrałeś CSP. Czekaj, aż muszę screena zrobić. Jak się screena robiło, bo nie umiem teraz robić screenów.
Też robię.
No screena mi daj. Tak? O, dobra, jest.
Jej.
Odbierz.
Wygrałem!
Też, ale emocje.
Odbieramy.
Raz, dwa, trzy.
3.
Ja mamy szelk, mamy to, mamy.
Jest, jest, jest.
Eszkerę! Eszkerę, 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 eszkerę.
Nie, szczerze już się tak nie jaram.
No ja się jaram, gościu, cztery dychy, znaczy dwie. Ej, czemu mi ty... A dobra, już się bałem, że mi nie pokazuje. Dobra. A ty wiesz, jaka to jest? Powinno to być tylko na turniejach, to jest teraz powinno być.
Ale to chyba właśnie będzie, myślę.
Bo podobno miało być w sklepie. Dobra, jeszcze kupuję 4 megaboxy, bo jest oferta za 100 gemów.
No.
Nie no dobra, żartuję.
Dobra, ja robię opening jeden mały i 6 dużych.
Dobra. Ja byłem vizon, ty.
Czekaj, otwieraj paczuszki teraz.
No to ja nie będę otwierał, gościu, ja robię. No i już i tak do tego momentu nikt nie wytrwał.
O, napisz, co byłeś, dotrwałeś.
Napisz UEFA Euro 2021 albo napisz 2021, to przypnę ci serduszko.
Nie, tylko mi Star Power 4 do dropy.
No to słabo, dobra.
Nie no, żartuję.
To ja byłem Jezu, ty. Dawaj jeszcze rundę gramy, dawaj.
Nie można, nie można.
A zobaczymy. A nie da się. Dobra, to ja byłem vizon, ty. Właśnie wygraliśmy kozacką postać. No i na razie, pa, cześć.